Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tematem, którym zajmiemy się w następnych kilku odcinkach naszego projektu InterTech Academy, jest cyfrowe przetwarzanie sygnałów. A konkretnie w tym cyklu, w tej serii filmów będzie nas interesowała metoda matematyczna, która się nazywa analizą Fouriera. Analiza Fouriera jest bardzo użyteczną techniką, którą powinien, czy nawet musi znać każdy inżynier, który zajmuje się takimi tematami jak elektronika, elektrotechnika, telekomunikacja, robotyka, miernictwo, przetwarzanie obrazów, inżynieria biomedyczna. Można by tak długo, długo wyliczać. Jest to super użyteczna, super potrzebna metoda matematyczna i służy ona do tego, żeby wziąć sobie jakiś dowolnie skomplikowany sygnał i zapisać go, rozłożyć go na sumę takich prostszych sygnałów, a te prostsze sygnały mają po prostu postać takich oscylacji, czyli dają się opisać funkcjami sinus i cosinus. Zanim zagłębimy się w tematykę tej analizy Fouriera, zanim wyprowadzimy sobie odpowiednie równania, nauczymy się przeprowadzać tę analizę dla różnych sygnałów, to chciałbym dzisiaj pokazać Ci taki prosty przykład ilustrujący to, dlaczego te sygnały harmoniczne są takie przyjemne. Tak? Przekonamy się, że o ile analizowanie, jak jakiś na przykład układ elektroniczny zareaguje na jakiś dowolnie złożony, skomplikowany sygnał, może być dość trudne, to przeanalizowanie, jak ten sam układ zadziała na sygnał harmoniczny, sygnał, który da się opisać funkcją sinus albo cosinus, okazuje się zwykle banalnie proste. I właśnie tym się teraz zajmiemy. Zapraszam. Wyobraźmy sobie sytuację, w której mamy jakieś źródło napięcia zasilające czy generujące jakiś sygnał do obwodu elektrycznego i będziemy zainteresowani wyznaczeniem prądu, który w takim obwodzie pobudzanym tym źródłem napięcia będzie płynął. Czyli mamy nasze źródło. Oznaczmy sobie ten sygnał napięciowy, to wymuszenie naszego obwodu przez U od T. Zastanówmy się może przez chwilę, z jakiego rodzaju, rodzaju sygnałami spotykamy się w praktyce, w elektronice, w elektrotechnice. Tak? Czyli możemy narysować sobie jakąś oś czasu i powyżej narysować przebieg tego U od T. No oczywiście najbardziej takim banalnym chyba sygnałem jest napięcie stałe, czyli D C, tak? Czyli nasza wartość naszego U od T w ogóle się nie zmienia. Tak? Mamy ten sam poziom napięcia przez cały czas trwania naszego sygnału. Jeszcze tutaj mała uwaga, tutaj będziemy zakładać, że nasze sygnały, nasze przebiegi napięciowe rozciągają się od minus nieskończoności do plus nieskończoności. Chodzi o to, że chcemy pominąć efekty, które pojawiają się w momencie, w którym dopiero włączamy taki sygnał. Tak? To teraz dla nas nie jest interesujące. Zakładamy, że jakby jesteśmy bardzo, bardzo długo od tego, jak dane źródło napięcia, dany sygnał, który będzie miał taki charakter okresowy, został włączony. No dobra, to może jakiś inny przykład. Tak? Inny przykład może być, to może być przebieg o charakterze takich impulsów prostokątnych, tak? Czyli napięcie przyjmuje dwie wartości, pomiędzy którymi bardzo szybko się przełącza. No i taki charakter mają różnego rodzaju sygnały cyfrowe. Nie wszystkie, czasami sygnały cyfrowe, zwłaszcza w szybkich interfejsach, takich jak na przykład Ethernet, mogą mieć więcej niż dwa poziomy napięć, ale tutaj zajmiemy się tylko takim najprostszym przykładem. Taki charakter takiego sygnału impulsowego mają również sygnały P W M, czyli Pulse Width Modulation. Są to sygnały służące na przykład do sterowania zasilaczami impulsowymi albo silnikami, bardzo często stosowane w elektronice i w elektrotechnice. Możemy też wyobrazić sobie sygnał, który będzie miał charakter takich impulsów, ale trójkątny, tak? Czyli będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób. Napięcie narasta sobie do jakiejś wartości, a potem bardzo szybko opada z powrotem do zera. I taka sytuacja się powtarza. I taki przebieg nazywamy przebiegiem piłokształtnym. Po angielsku używa się tutaj określenia sawtooth, tak? Czyli takie zęby piły. I tego typu przebiegi są używane no, na przykład również w zasilaczach impulsowych do generowania tego sygnału P W M, tak? Czyli ten sygnał sawtooth jest nam potrzebny, żeby wygenerować w bardzo prosty sposób potem z niego sygnał P W M, ale nie będziemy o tym teraz w szczegółach mówić. Są one też używane na przykład w syntezatorach muzycznych jako generator takiej podstawowej fali, którą potem możemy odpowiednio przekształcać, transformować, żeby uzyskać dźwięk taki, jaki muzyk sobie tego życzy. No i mamy jeszcze jeden rodzaj sygnałów, który będzie tutaj głównym bohaterem tego, o czym będziemy mówić, czyli przebiegi harmoniczne. Przebiegi harmoniczne, czyli takie, które mają charakter funkcji sinus albo cosinus. No oczywiście te dwie funkcje mają taki sam kształt, różnią się tylko fazą, czyli różnią się tylko tym przesunięciem poziomem wzdłuż tej osi, albo powiedzmy chwilą, w której przyjmiemy sobie, że nasza funkcja ma początek. Tak, czyli widzimy, że możemy mieć do czynienia w elektronice, w elektrotechnice z różnego rodzaju, rodzaju przebiegami napięciowymi. No i teraz pytanie brzmi, jak te przebiegi napięciowe będą generowały natężenie prądu, czyli jakie będzie, jakie będzie natężenie prądu w obwodzie pobudzonym tego rodzaju różnego sygnałami. Narysujmy sobie jakiś odbiornik. Niech to będzie po prostu coś, co możemy zamodelować przez obciążenie rezystancyjne, czyli zwykłą rezystancję R, ale żeby sobie trochę uprościć czy utrudnić, przepraszam, sprawę, to założymy, że po drodze do tego odbiornika mamy jeszcze indukcyjność L. I tutaj mała uwaga, taka indukcyjność to może być jakaś cewka indukcyjna, która została umyślnie wprowadzona przez projektanta obwodu, a może to być też indukcyjność po prostu połączenia pomiędzy źródłem napięcia a naszym odbiornikiem. Każdy tak naprawdę przewód, każda para przewodów, czy ścieżki na płytce drukowanej, każde połączenie elektryczne ma jakąś swoją indukcyjność i już przy stosunkowo niewielkich częstotliwościach, bo częstotliwościach rzędu powiedzmy stu kiloherców, czy nawet mniejszych, indukcyjności tych połączeń mają zdecydowanie większy wpływ na działanie takiego połączenia, takiego przewodu niż na przykład jego rezystancja, tak? Więc też warto mieć tego świadomość. No dobra, no i naszym zadaniem jest stwierdzić teraz, Co się tutaj wydarzy? Czyli jeżeli znamy U od T, jeżeli znamy L i R, to chcemy określić, jakie będzie I od T w tym obwodzie, tak? Czyli to jest to, co próbujemy teraz w tej chwili wyznaczyć. Gdybyśmy nie wprowadzili sobie tej indukcyjności, to sprawa byłaby bardzo prosta, tak? Czyli mielibyśmy po prostu spełnione prawo Ohma, w którym moglibyśmy powiedzieć, że I od T byłoby równe U od T podzielonemu przez R. No ale niestety tutaj w naszej sytuacji nie jest tak łatwo, ponieważ mamy ten element indukcyjny i teraz musimy zapisać sobie pełne napięciowe prawo Kirchhoffa dla tego obwodu, czyli musimy zapisać sobie napięcia na obu elementach, na cewce indukcyjnej i na rezystorze. Napięcie na rezystorze jest dość prosto powiązane z natężeniem prądu. Już sobie powiedzieliśmy przez prawo Ohma, czyli mnożymy R razy I, tak, i mamy nasze napięcie. W przypadku cewki jest troszeczkę trudniej, no bo tutaj natężenie naszego prądu jest następująco powiązane z napięciem, czyli napięcie na cewce, które się indukuje, jest równe L razy D I po D T, czyli razy chwilowa szybkość zmian natężenia tego prądu. No i teraz pełne równanie dla naszego obwodu, wynikające z napięciowego prawa Kirchhoffa, mówi nam, że napięcie ze źródła, tak, to nasze U od T, będzie rozłożone pomiędzy te dwa elementy, tak, czyli suma napięć na cewce i na rezystorze musi nam dać U od T, czyli będzie to L razy D I po D T, to jest napięcie na cewce indukcyjnej, no i musimy dodać do tego R razy I. Widzimy, że tutaj wyznaczenie I z tego równania będzie zdecydowanie trudniejsze, dlatego że jest to równanie różniczkowe, tak? Czyli równanie, w którym oprócz natężenia prądu I mamy także jego pochodną, tak? I ona też jest związana z napięciem i z natężeniem prądu i w związku z tym takie równanie musimy teraz sobie rozwiązać. Znalezienie rozwiązania dla każdego z tych sygnałów, które sobie tutaj narysowaliśmy, może być dość trudnym zadaniem, ale okazuje się, że dla przebiegów harmonicznych sinus i cosinus jest ono stosunkowo proste do rozwiązania. W każdym razie zdecydowanie prostsze niż dla jakichkolwiek innych takich arbitralnych, dowolnych przebiegów. No może jeszcze prostsze jest dla D C, ponieważ tam wiemy, że D I po D T musiało być równe zero i cała sprawa nam się uprości po prostu prawa Ohma, ale sygnałami stałymi nie będziemy się tutaj w tej chwili zajmować. Skupimy się na rozwiązaniu tego naszego problemu dla funkcji sinus i cosinus.
No dobrze, to zastanówmy się teraz, dlaczego rozwiązanie naszego problemu, czyli znalezienie tego natężenia prądu dla sygnałów, które mają postać funkcji sinus albo cosinus, dla sygnałów harmonicznych, będzie prostsze niż w każdym innym przypadku. Wynika to ze szczególnych właściwości tych funkcji, a mianowicie takich, że każda operacja liniowa, za chwilę sobie powiemy więcej, o co tu chodzi, wykonywana na takich sygnałach nie zmienia ich charakteru. Tak? Czyli nadal, jeżeli na wejście jakiegoś układu liniowego wpuścimy funkcję o postaci na przykład cosinus omega t, czyli to wchodzi nam jakiś obwód elektryczny, który składa się tylko z elementów liniowych, na przykład z takich elementów jak cewki, kondensatory, jak rezystory, to jedyne, co może nam wyjść, to też funkcja harmoniczna o tej samej częstotliwości, czyli też ta, którą da się opisać jako cosinus albo sinus omega t. I jedyne, na czym może polegać różnica, to że będzie ona pomnożona razy jakąś liczbę i przesunięta w czasie, tak, o jakiś kawałek, czyli po prostu zmieni się jej faza do tego argumentu omega t, dodamy sobie jakieś phi. Przy okazji ta wielkość omega nazywana jest zwykle pulsacją takiego sygnału. Po angielsku funkcjonuje tutaj pojęcie angular frequency. Tak warto znać też angielską nomenklaturę, ponieważ obecnie bardzo dużo materiałów jest dużo łatwiej dostępnych w języku angielskim niż w języku polskim. Ok, ona jest związana bardzo blisko z normalną częstotliwością, a mianowicie omega to jest dwa pi pomnożone razy częstotliwość naszego sygnału, tak? A częstotliwość sygnału f to jest odwrotność okresu, czyli czasu jakby pomiędzy dwoma górkami takiego kosinusa czy takiego sinusa. No i zobaczmy, przekonajmy się, czy faktycznie tak jest. Tak? Przydadzą nam się pewne tożsamości trygonometryczne, czyli przydadzą nam się wzory, które mówią, jak możemy na przykład do siebie dodawać funkcje typu sinus i funkcje typu cosinus. Na przykład załóżmy, że chcemy dodać do siebie funkcję cosinus x i funkcję cosinus y. W trygonometrii mamy bardzo prosty wzór, który mówi nam, że to będzie równe dwa razy cosinus x plus y podzielone przez dwa i pomnożone razy cosinus x minus y podzielone przez dwa. Teraz wyobraźmy sobie, że chcemy odnieść to do dwóch sygnałów, czyli tu mamy cosinus omega t i załóżmy, że nasz drugi sygnał będzie po prostu przesunięty w czasie, tak? Czyli mamy omega t plus jakieś przesunięcie w czasie. No i to musi być równe dwa cosinus razy x plus y, czyli omega t plus omega t plus phi przez dwa razy cosinus i tu mamy różnicę argumentów, czyli omega t minus omega t minus phi przez dwa. Jeżeli teraz to sobie uprościmy, to zobaczymy, że wyjdzie nam dwa razy cosinus. I tutaj w tym pierwszym nawiasie dostaniemy omega t plus phi przez dwa, a w drugim nawiasie omega t nam całkiem zniknie, tak, ponieważ tu mamy omega t i odejmujemy omega t i dostaniemy cosinus minus phi przez dwa, co jest tym samym co cosinus phi przez dwa, bo cosinus jest funkcją parzystą, czyli cosinus minus x to jest to samo co cosinus x. No i co? No i popatrz, że ma to postać funkcji dwa razy cosinus phi przez dwa razy cosinus omega t plus phi przez dwa, tak? Czyli widzimy, że faktycznie to jest nasza stała, przez którą pomnożyliśmy nasz sygnał. Częstotliwość nam się nie zmieniła, bo nadal mamy tutaj omega t, no i wprowadziliśmy jakieś przesunięcie, które jest równe tutaj phi przez dwa, tak? Czyli widzimy, że faktycznie taka liniowa operacja na dwóch funkcjach cosinus o tej samej częstotliwości dała nam też funkcję cosinus o tej samej częstotliwości, tylko zmienionej amplitudzie i zmienionej fazie. I tak samo stałoby się, gdybyśmy próbowali zrobić sobie na przykład cosinus omega t plus sinus omega t, tak, albo wymyślili jakiekolwiek inne kombinacje, ponieważ tak naprawdę sinus omega t to jest to samo co cosinus omega t dla odpowiedniego przesunięcia fazowego phi. Tutaj jest jeszcze jedna bardzo ważna, bardzo użyteczna zależność, którą sobie zapiszemy, ponieważ będzie ona bezpośrednio związana z naszym problemem wyznaczenia prądu w takim obwodzie L R, tak, czyli obwodzie z cewką i z rezystorem. Mianowicie chodzi o to, że jeżeli mamy sumę takiego sygnału a razy cosinus omega t i dodajemy do niego b razy sinus omega t, to ten wypadkowy sygnał też będzie miał charakter funkcji harmonicznej o częstotliwości omega i amplituda będzie równa pierwiastkowi z a kwadrat plus b kwadrat. Tak, czyli mam pierwiastek a kwadrat plus b kwadrat, trochę to przypomina twierdzenie Pitagorasa i nie bez powodu, razy cosinus. Tutaj mamy omega t plus, zgodnie z tym, co sobie powiedzieliśmy, jakieś przesunięcie phi, no i tangens tego kąta przesunięcia phi to będzie minus b podzielone przez a. Zależność, tak jak już powiedziałem, która za chwilę będzie miała dla nas kluczowe znaczenie, żeby rozwiązać nasz problem, więc sobie może zaznaczmy ją w ramce. I teraz chciałbym pokazać Ci, że jeszcze jeden rodzaj operacji liniowych nie zmienia nam charakteru funkcji harmonicznych, mianowicie różniczkowanie. Tak? Różniczkowanie będzie nam potrzebne ze względu na działanie w naszym obwodzie cewki indukcyjnej, czyli jeżeli będziemy chcieli policzyć pochodną po czasie funkcji cosinus omega t, no to co dostaniemy? Prosty rachunek różniczkowy mówi nam, że jest to równe minus omega razy sinus omega t. Tak? Czyli widzimy, że faktycznie nie zmienił się charakter naszej funkcji, nadal jest to funkcja harmoniczna o e, częstotliwości pulsacji omega. Moglibyśmy też przepisać tylko do postaci kosinusowej, czyli zapisać, że sinus to jest cosinus e, przesunięty w fazie o pi drugi. Tak? Czyli możemy napisać, że to jest cosinus omega t minus pi drugi. Tak? Jeden i drugi zapis jest poprawny. Tak? Widzimy, że nadal nie zmienia nam się charakter naszej funkcji. No i tak samo by było dla sinusa. Tak? Jeżeli mamy sinus omega t, to po zróżniczkowaniu dostaniemy omega razy cosinus omega t. Też gdybyśmy woleli pracować na samych sinusach, moglibyśmy napisać, że to jest omega razy sinus omega t, ale dodać pi drugich, czyli dodać dziewięćdziesiąt stopni. Ok, jak więc widzimy, wszystkie tego typu operacje liniowe, czyli dodawanie dwóch funkcji, mnożenie tych funkcji razy stałą, różniczkowanie tych funkcji nie zmienia ich charakteru, czyli nadal będziemy mieli funkcje harmoniczne o tej samej częstotliwości. No i teraz jest to bardzo ważne z punktu widzenia naszego obwodu. Tak? Narysujmy sobie ten obwód jeszcze raz. Mamy nasze U od T. Od razu zapiszmy, że interesuje nas sytuacja, w którym U od T ma charakter funkcji harmonicznej, tak? Na przykład cosinus. Czyli mamy U zero razy jakiś cosinus omega t. No i mamy naszą cewkę indukcyjną, mamy nasz rezystor i interesuje nas przebieg prądu I od T. Tak, powiedzieliśmy sobie, że związek między napięciem U od T a prądem jest następujący. U od T to się równa L razy D I po D T, dodać R razy I. I teraz możemy już bardzo dużo powiedzieć na temat przebiegu I od T. No bo skoro w naszym obwodzie występują tylko elementy liniowe, to znaczy, że nasze I od T też musi być, mieć charakter jakiejś funkcji trygonometrycznej, tak? Czyli też musi mieć charakter funkcji o postaci I zero, czyli jakaś amplituda, razy sinus omega t albo cosinus omega t, może zostańmy przy cosinusach, cosinus omega t, dodać jakieś przesunięcie fazowe phi. Jeszcze może zapiszmy sobie te amplitudy stosując wielkie litery, tak? Wtedy będzie nam łatwiej odróżnić od samych przebiegów zmiennych w czasie, czyli małego u i dużego u. No i teraz widzimy, że nasze znalezienie prądu tak naprawdę sprowadza się do tego, że musimy znaleźć tą amplitudę, czyli I zero, I to przesunięcie fazowe phi. Jak to zrobić? No, spróbujmy podstawić postać tego I od t z naszego równania, które tu zapisaliśmy, do tego napięciowego prawa Kirchhoffa. Będzie nam potrzebna pochodna, czyli D I po D T. Tak, D I po D T, czyli musimy policzyć pochodną tego wyrażenia I zero razy cosinus omega t plus phi. Nie jest to bardzo trudne, to będzie minus omega I zero razy sinus omega t dodać phi. No i teraz mamy w ręku wszystko, co jest nam potrzebne, żeby poskładać te nasze równanie do kupy. Czyli musimy napisać, że za U od t wstawmy sobie U zero cosinus omega t, czyli piszemy, że U zero cosinus omega t równa się minus omega I zero razy L, może przypiszmy to do postaci minus I zero razy omega L, tak będzie trochę prościej, razy sinus omega t plus phi, to jest napięcie na cewce indukcyjnej. No i musimy dodać napięcie na rezystorze, a to jest równe po prostu I zero razy R razy cosinus omega. Na razie nie wygląda to może zbyt przyjemnie, w szczególności problem jest taki, że mamy tu jakąś mieszaninę funkcji cosinus, po lewej stronie mamy cosinus omega t, a po prawej stronie mamy jakiś sinus i jakiś cosinus. Ale tutaj możemy przypomnieć sobie nasz wzór, który nam mówił, że przypomnijmy go sobie a razy cosinus omega t dodać b razy sinus omega t, to był pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat razy cosinus omega t plus jakieś przesunięcie fazowe, ponieważ phi już użyliśmy, to może nazwijmy je tym razem theta i tangens tego kąta theta to było minus b przez a. Tak? Czyli jeżeli zastosujemy to sobie teraz do prawej strony tego równania, to możemy napisać lewą stronę zostawimy niezmienioną, czyli mamy U zero razy cosinus omega t, a po prawej stronie zostanie nam następujące równanie. I zero sobie wyciągniemy tutaj a, jako część wspólną przy sinusie i przy kosinusie. Następnie będziemy mieli pierwiastek z omega kwadrat L kwadrat dodać r kwadrat. No i wtedy już możemy wszystko zapiąć do postaci cosinus omega t plus phi, to jest ten oryginalny argument, który był. I jeszcze musimy dodać nasze przesunięcie fazowe theta i możemy napisać, że tangens tego przesunięcia fazowego theta to jest omega L, tak, czyli współczynnik przy sinusie podzielony przez R, czyli współczynnik przy kosinusie. Tak, przypominam, że I zero już sobie wyłączyliśmy przed nawias. No i teraz popatrz. Widzimy, że po lewej i po prawej stronie tego równania mamy funkcję cosinus omega t. Tak? Czyli żeby lewa i prawa strona były zawsze w każdej chwili czasu równe, to muszą być spełnione dwa warunki. Po pierwsze, amplitudy tych funkcji muszą być takie same, czyli U zero musi być takie same jak I zero razy pierwiastek z omega kwadrat L kwadrat plus R kwadrat. Nazwijmy sobie może dla uproszczenia tą wielkość jako moduł Z, tak, czyli moduł z impedancji tego obwodu. Nie będziemy tłumaczyć sobie w tej chwili tej nazwy. Jeżeli troszeczkę znasz się na teorii obwodów elektrycznych, to pewnie jest to dla Ciebie coś znanego. No i wtedy możemy zapisać, że I zero to będzie po prostu U zero podzielone przez Z, super, czyli mamy już znalezione I zero. Musimy jeszcze znaleźć to nasze przesunięcie fazowe, tak? Czyli musimy znaleźć tę wielkość phi. No i popatrz, że jeżeli ma się nam to zgadzać, to cosinus omega t musi być tym samym co cosinus omega t plus phi plus theta. No a z tego bezpośrednio wynika, że phi plus theta musi być po prostu równe zero. Czyli phi musi być równe minus theta, co oznacza, że na przykład tangens kąta phi musi być równy minus omega l podzielone przez r. No i fantastycznie, w ten sposób znaleźliśmy wyrażenie, które pozwala nam wyznaczyć kąt phi, czyli jesteśmy już w stanie powiedzieć wszystko na temat natężenia prądu płynącego w naszym obwodzie. Jak więc widzisz, faktycznie w przypadku, w którym nasze napięcie jest dane sygnałem harmonicznym, czyli ma postać takiej funkcji cosinus omega t albo sinus omega t, to rozwiązanie tego problemu wyznaczenia natężenia prądu wcale nie jest takie trudne. Moglibyśmy wyobrazić sobie teraz jakikolwiek inny obwód elektryczny, czyli na przykład do obwodu z naszego przykładu, w którym mieliśmy źródło napięcia, cewkę indukcyjną i rezystancję, dorzucimy sobie jeszcze kondensator. Czyli mielibyśmy dodatkowy element, tu mielibyśmy C, R, L, znamy nasze napięcie U od T, wiemy, że ono ma postać funkcji cosinus, interesuje nas natężenie prądu. Nie będziemy tutaj rozwiązywać tego problemu, ale wiemy, że rozwiązanie będzie musiało mieć postać jakieś i zero razy cosinus omega t plus phi, tylko oczywiście to i zero i phi będą wyrażone innymi wzorami niż w przykładzie, który właśnie rozwiązaliśmy, ale możemy analogiczną metodą posłużyć się do tego, żeby przeanalizować sobie dowolny, dowolnie skomplikowany obwód elektryczny zawierający tylko takie elementy liniowe, czyli rezystory, cewki indukcyjne i kondensatory. I tego typu sytuacji, tego typu systemów, układów, które zawierają liniowe elementy, jest w fizyce bardzo dużo. Jeżeli, załóżmy, interesowałoby nas na przykład drgania jakiejś struny, czy propagacja fali w jakimś ośrodku, tak? Czyli mamy na przykład linę, strunę zaczepioną między dwoma punktami, tak? I mamy jakąś funkcję u, która mówi nam, jakie jest wychylenie tej struny. Ona zależy w tym wypadku akurat od x i od t, czyli zarówno od jakiejś współrzędnej przestrzennej, jak i od czasu. Natomiast równanie, które opisuje ruch takiej struny, mówi nam, że druga pochodna d dwa u po d x kwadrat jest równa jeden przez c kwadrat. C kwadrat to jest, czy c to jest prędkość propagacji fali w takim ośrodku, w takiej naszej napiętej linie, razy d dwa u po dt kwadrat, tak? Czyli widzimy też, że mamy tutaj tylko i wyłącznie operacje liniowe. Mamy mnożenie razy jakąś stałą, tak? W naszym wypadku to jest jeden przez prędkość fali do kwadratu i mamy no, liczenie pochodnych, tak? Akurat drugą pochodną po x i drugą pochodną po czasie. Innym przypadkiem może być propagacja temperatury w jakimś ośrodku, czyli w najprostszym przypadku możemy wyobrazić sobie jakiś jednowymiarowy pręt, który też możemy wprowadzić sobie jakąś oś x i interesuje nas, jak zmienia się temperatura tego pręta w każdej pozycji w funkcji czasu. I tu też mielibyśmy liniowe równanie różniczkowe, które mówi nam, że szybkość zmian temperatury w jakimś punkcie, czyli d duże T po małym t, jest proporcjonalne do drugiej pochodnej, czyli d kwadrat t po dx kwadrat. Też mamy tylko operacje liniowe, w związku z czym wszystkie te problemy najłatwiej analizuje się, zakładając, że wszystkie nasze rozkłady, wszystkie pobudzenia, tak, czy wychylenia struny, czy rozkłady temperatury są dane funkcjami typu sinus i cosinus. Ok, ale powiedzieliśmy sobie, że w praktyce występują sygnały pobudzenia, które wcale nie wyglądają jak sinus i cosinus, tak? Czyli na przykład ten sygnał piłokształtny, który sobie wcześniej wprowadziliśmy. Jak sobie poradzić z tym problemem? No i tutaj z pomocą przychodzi nam coś, co nazywamy właśnie analizą Fouriera.
W tym odcinku nie będziemy się tym jakoś szczególnie mocno w wielu szczegółach zajmować, ale powiemy sobie mniej więcej, o co chodzi. A chodzi o to, że możemy taki nasz sygnał okresowy o dowolnym kształcie zapisać jako sumę wielu różnych funkcji sinus i cosinus o różnych częstotliwościach. Tak? Czyli moglibyśmy wziąć sobie jakiegoś sinusa, następnie dodać do niego na przykład funkcję o podwojonej częstotliwości, do tego dodać na przykład funkcję, do tego dodać sobie funkcję o jeszcze wyższej częstotliwości, czyli na przykład trzy albo cztery razy większej. I dodając do siebie wszystkie tego typu małe sinusy, moglibyśmy uzyskać taki właśnie sygnał o dowolnym kształcie. A ponieważ umiemy rozwiązać problem, przeanalizować nasze układy liniowe, na przykład liniowe obwody elektryczne dla funkcji sinus i cosinus, to potem składając wyniki takich analiz do kupy też możemy uzyskać odpowiedź na, czy rozwiązanie odpowiedzi takiego systemu na układ, na pobudzenie o dowolnym kształcie, dowolnym przebiegu. No i mam nadzieję, że po zrobieniu tego krótkiego przykładu jest już dla Ciebie jasne to, dlaczego tak bardzo lubimy sygnały harmoniczne, sygnały o postaci funkcji trygonometrycznych sinus i cosinus, bo przekonaliśmy się, że układy liniowe, tak na przykład układy elektroniczne, elektryczne, które zawierają cewki, rezystory i kondensatory, kiedy są pobudzone takim sygnałem, przetwarzają go w jakiś sposób, to na wyjściu dostaniemy też sygnał harmoniczny o tej samej częstotliwości, a jedyne co może się zmienić, to jego amplituda i jakieś przesunięcie fazowe. I ta sama zasada obowiązuje nie tylko w elektronice, w urządzeniach elektronicznych, ale możemy w ten sposób badać propagację fal, możemy badać transport ciepła, możemy badać jakieś układy mechaniczne, zachowanie robotów. Cała masa różnego rodzaju obiektów daje się w ten sposób analizować. Widzimy więc, że umiejętność rozłożenia takich dowolnie złożonych sygnałów i pobudzeń na proste, elementarne sygnały harmoniczne będzie bardzo potrzebna i bardzo użyteczna w praktyce i zdobyciem tej umiejętności zajmiemy się właśnie w kolejnych filmach z tego cyklu. Do zobaczenia.